O kurwa, sorry! Kurwa, gdzie ja się tu wjebałem? Kto mnie zajebał? Rus jebany, a tam idą, idą. No mędy pierdolony! Kurwa, z Bad Company 2. Kurwa się mylą stiki. No kurwa, przez jedno pojebane wejście nie... Ja pierdolę, kurwa, teraz nie rób wejściu. Ja pierdolę, musiał tu strzelać. No jasne, kurwa. Popierdolone to takie, kurwa, że to głowa boli, kurwa. Co ten chuj zaś moc, że go nie idzie zestrzelić? A nagle z wody, kurwa, się wyłonił jebany. Kurwa, tu był, ej, kurwa. A, takie coś to mnie wkurwia jak... Ciekawe tylko, dlaczego nie chciało się zazbroić Stinger. Ja bym chciał ino wiedzieć tą dziwną przypadłość. Co stało na przeszkodzie, żeby ten Stinger strzelił drugi raz? Oczywiście nie miałem Stingera, bo kurwa zaś muszę za każdym razem zaznaczyć. A co to było? A czołg jebany! Kurwa, ja pierdolę, przed chwilą tego czołgu nie było widać. Już zaś się tu pojawił, kurwa. Kolego, kurwa, ja cię tu naprawiam, a tu mnie jakiś chuj zapierdala. Pitać, pitać. No kurwa, co za... Ja tak, to się tak kurewsko szybko rusza. Jak kurwa, no nie wiem co. Jak potrzeba szybkości, nie ma chuja, wtedy mu się ospałe ruchy. Co to kurwa było? C4, patrz, jaki chuj jebany na... Już jakieś kurwy snajpery napierdalają.